Hejka kochani, dzisiaj nagrałam historyjkę w Toca Boca, no to zaczynajmy. Okej, dziewczynki, dobra. <clears throat> Poglądały się trochę. Idźcie teraz się pobawić do pokoju, bo no już za chwilkę trzeba się przygotowywać do spania, bo jest już koło godziny 19, a pamiętacie, że jutro macie przedszkole, więc trzeba się na to przygotować, bo jutro już jest środa, więc trzeba się przygotować. Ja idę nakarmić małego, dobra, a ty pilnuj dziewczyny, dobra? <clears throat> Dobra. No okej. Okay. Wstawię mleko, zdejmę smoczek, wymienię sobie mojemu smoczek. Okej. Sprawdzamy ręce. Okej, jest dobre. Dajemy, odstawiamy, dajemy nowy smoczek. Teraz tak, małego dajemy tutaj. Do śmietnika, nowa pieluszka. Okej, tutaj jeszcze wycieramy, tutaj tak. I tak. <clears throat> Okej. I mamy jest położony. Dobra. No idziemy, idziemy. Dlaczego się do góry? Czekaliśmy na ciebie, rozmawialiście sobie. Tak, tak, rozmawialiśmy. Aha. Na pewno tak, no. Dobra, to pójdziesz, kochanie, położyć dzieci. Tak, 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 mamo, pójdę. Dobrze. Dziewczyny, kładźcie się tak. Macie tutaj, możecie jeszcze chwilę swoje tablety obejrzeć. Ale już nie za długo. Gdzie jest jedna, druga pieluszka? Ach. Ej, a my za niedługo mamy naszą rodzinę, no macie, macie. Więc trzeba je wyprawić. No, dobra, dobranoc. No, dobranoc, dziewczynki. Jest już 21. Się tu muszę przebrać. I założyć okulary. Dobra, idę spać. Dobranoc. Okej, jeszcze my musimy się przebrać, no. Ja mam moją piżamę. Założę swoją piżamę, dobra. Układamy. Dobra, chodźmy spać. Dobranoc. O nie! Szybko, szybko, dziewczyny, pożar, szybko! O nie! O nie, czy ja dobrze słyszałam? Szybko, szybko, tak szybko, chodźcie. Biegniemy, szybko, szybko.
Szybko, chodźcie. Szybko, trzeba jeszcze zabrać małego, szybko. Szybko, szybko. Musimy szybko stąd uciekać. Ja nie mogę, przecież to zaraz... Jak to się stało? Nie wiem, może od dywanu, ale co? No może twoje kadzidełka, no może, no nie wiem, szybko. Dobra, ja biegnę po małego, szybko, szybko. Zwierzaczki. Dobra, tu was wezmę. O, ja nie mogę. Dobra, szybko. Dobra, teraz uciekamy. Szybko. Mamo, co z naszymi rzeczami, naszym domem? Nie mam, kochanie. O nie, dobrze, że... No trudno, musimy teraz poczekać. Co my teraz zrobimy? Chodźcie, pokażę wam. Mamy taki dom, nie jest na razie do końca umeblowany, ale możemy tam przynajmniej jedną noc być. No dobra, a co z naszymi rzeczami? Nie wiem, może uda się je odzyskać, chociaż trochę. Dobra, chodźmy. No dlaczego to tak mieliśmy się tu przeprowadzać po prostu? A, rozumiem. O, są tu rzeczy, no trochę rzeczy tu mamy, bo jak robiliśmy ostatnio trochę ten dom, to trochę rzeczy tu zostawiliśmy. Dobrze, rozłóżcie zwierzaki itp. I <clears throat> chodźmy spać. Czekajcie, rozłożę łóżko. Dobra, czekajcie, małego trzeba wziąć w nosidełku tutaj położyć. Okej. Okej, no dobra. Chodźmy spać. O, słońce już wstaje. <clears throat> To dzisiaj co, nie idziemy do pracy, do przedszkola? No zrobimy dzień wolny, trzeba iść po rzeczy jakoś, może się uda je wyciągnąć itp. O, wstaliście już? Tak, kochanie. My, wiesz co, uda nam się wydobyć te rzeczy i po prostu najwyżej do was wrócimy z tego, co nam uda się wydobyć. No dobrze, to wy tu zostańcie, dziewczyny. Dobrze, dobrze. <clears throat> No, ale jeśli chcecie się dowiedzieć, co się udało wydobyć itp., to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnego odcinku, w którym się tego dowiecie. No to widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!